Cześć, witajcie na kanale firmy Aplauz. Nazywam się Edek, a ze mną jest Tomek.
Cześć!
W dzisiejszym odcinku omówimy studyjne monitory marki Neumann Berlin.
Ten odcinek będzie kolejnym materiałem nagranym wspólnie z panem Tomaszem Wróblewskim, redaktorem naczelnym czasopisma Estrada i Studio oraz redaktorem branżowego portalu 0db.pl. W pierwszej części tego materiału zobaczycie krótki unboxing i prezentację monitorów. Natomiast w kolejnej pan Tomasz szczegółowo przetestuje i omówi monitory.
Przypomnijmy tylko, że Neumann Berlin to niemiecka firma założona przez Georga Neumanna w 1928 roku. Od samego początku firma działała w branży audio, projektując fonografowe maszyny do nagrywania płyt. Nie wszyscy jednak wiedzą, że Georg Neumann w tym samym czasie opracowywał również ładowalne baterie. Opracowana przez niego technologia pozostaje podstawą dzisiejszych akumulatorów. Aktualnie marka Neumann jest kojarzona przede wszystkim z legendarnymi studyjnymi mikrofonami takimi jak U47, U67 czy U87. Od 2010 roku firma inwestuje również w rozwój monitorów studyjnych oraz systemów kalibracyjnych do potrzeb studyjnych.
Dziś omówimy studyjne monitory bliskiego pola. Do dyspozycji mamy dwa najpopularniejsze modele KH80 DSP i KH120. Zacznijmy otwierać. Jak pewnie zauważyliście, monitory są bardzo dobrze zapakowane, by nie uległy uszkodzeniu podczas transportu. W pudełkach oczywiście oprócz monitorów znajdziecie kabel zasilający i dokumentację. Same monitory z wyglądu bardzo zbliżone są do siebie, zarówno pod kątem kształtu, jak i koloru. Pierwsza i oczywista różnica, która rzuca się w oczy, to rozmiar. 120 są większe od 80. Różnią się również obudową. W KH80 obudowa została wykonana z kompozytu poliwęglanowego, natomiast w KH120 z aluminium. Przyjrzyjmy się im bliżej.
Od frontu kolumny są niemal identyczne. W górnej części znajdziemy głośnik wysokotonowy, który odpowiada za odtwarzanie wysokich częstotliwości z minimalnym poziomem zniekształceń. Jednocalowy tweeter jest otoczony eliptycznym falowodem, który zapewnia szeroką dyspersję poziomą i wąską dyspersję pionową. Poniżej falowodu znajdziemy podświetlane na dwa różne kolory logotypy Neumanna, które sygnalizują stan pracy monitora. Logotyp możemy również całkowicie przyciemnić, jeśli zajdzie taka potrzeba. Poniżej widzimy przetworniki niskotonowe schowane za metalowym grillem. Różnią się oczywiście wielkością. W KH80 mamy 4-calowy przetwornik, natomiast w KH120 mamy przetwornik o wielkości 5,25 cala. Oba te przetworniki są wykonane w tej samej technologii Extremely Linear Force Factor, która zapewnia bardzo niskie zniekształcenie harmoniczne przy wysokich poziomach dźwięku. Na samym dole znajdziemy duże tunele bas refleksu, które zapewniają zmniejszoną kompresję basów przy wysokich poziomach dźwięku.
W związku z tym, że KH80 zostały wyposażone w cyfrowy procesor DSP regulujący pracę monitorów, znajdziemy tu przełącznik wyboru funkcji Standby lub jeden z presetów zaprogramowanych przez Neumanna. Kolejny przełącznik pozwala nam wybrać jedno z czterech ustawień akustycznych w zakresie niskich, średnich częstotliwości. Po prawej stronie znajdujemy regulację wzmocnienia wejściowego i poziom wyjściowy. W górnej części tego panelu znajdziemy takie rzeczy jak złącze zasilania, Włącznik, analogowe gniazdo wejściowe, XLR-owe oraz złącze sieciowe, dzięki któremu możemy dostrajać monitory za pomocą oprogramowania Neumann Control. Na środku tylnej części obudowy znajdziemy tabliczkę znamionową z opisem modelu i serii, numerem głośnika. Nad i pod tabliczką widać standardowe gniazda montażowe z gwintem M6.
Z kolei w przypadku KH120 mamy przed sobą wersję analogową tych monitorów. Dostępna jest również wersja cyfrowa. Górny panel ze sterowaniem jest nieco uboższy niż w KH80. Znajdziemy tu czteropozycyjny przełącznik wyboru ustawień akustycznych w zakresie niskich, średnich i wysokich częstotliwości oraz regulację wzmocnienia wejściowego i poziomu wyjściowego. Nieco poniżej widzimy gniazdo montażowe z gwintem M8. Na samym dole znajdziemy we wgłębieniu tabliczkę znamionową, nad którą zobaczymy włącznik monitora, gniazdo zasilania, przełącznik podświetlenia logotypy oraz symetryczne złącze XLR. Jeśli chodzi o kwestie wizualne, to warto dodać, że oba modele są dostępne również w białej kolorystyce. Jeśli chodzi o kwestie cyferek, które można znaleźć w kartach katalogowych tych produktów, to KH80 charakteryzują się pasmem przenoszenia od 53 Hz do 22 kHz, poziomem SPL wynoszącym 102,8 dB, a przetworniki mają moc 50 W w przypadku wysokotonowego i 90 W w przypadku niskotonowego. Natomiast KH120 pasmo przenoszenia mają od 52 Hz do 21 kHz. Maksymalny SPL wynosi 105,1 dB, natomiast oba przetworniki oferują nam po 50 W mocy. W kwestii fizycznych parametrów oprócz wymiarów różnią się też wagą. KH80 ważą 3,4 kg, natomiast KH120 6,4 kg.
A jak te monitory radzą sobie w studiu, sprawdzi dla nas pan Tomasz Wróblewski. Oddajemy głos.
Dzień dobry, Tomasz Wróblewski, 0dB.pl. Dzisiaj przyjrzymy się dwóm monitorom marki Neumann. Początki historii monitorów Neumann sięgają 2009 roku i są dość ściśle związane z wcześniejszymi opracowaniami firmy Klein & Hummel. Choć nowsze modele są już współczesnymi konstrukcjami, nie mającymi odpowiedników wśród starszych modeli Klein & Hummel K plus H. Obudowa monitorów KH80 DSP, w której ścianki oraz przednia płyta stanowią jedną całość, wykonana jest z tworzywa na bazie poliwęglanów i odpowiednio wzmocniona wręgami dla utrzymania sztywności. Niektóre osoby mogą kręcić nosem na takie rozwiązanie, że drewno to jednak lepiej brzmi i tak dalej. Z praktycznego punktu widzenia MDF, używany jako materiał w większości obudów, ma już niewiele wspólnego z drewnem. Za to znaczącą zaletą korpusów z tworzywa i metalu są wielokrotnie cieńsze ścianki. To oznacza, że w porównaniu do zestawów głośnikowych np. z MDF o porównywalnych wymiarach zewnętrznych uzyskamy znacząco większą objętość, czyli tak zwany litraż obudowy.
Bass reflex oparty jest na dwóch tunelach o przekroju w kształcie trójkąta równoramiennego, ukształtowanych w formie fajki. Zabieg dość często spotykany w zestawach głośnikowych o takich gabarytach, mający na celu zwiększenie masy powietrza w tunelu dla uzyskania niższego rezonansu bass refleksu. Tego typu struktury są bardziej podatne na turbulencje, stąd też duże znaczenie ma odpowiednie wyprofilowanie wlotów i wylotów tunelu oraz gładkość jego wnętrza. Czterocalowy przetwornik niskich i średnich tonów ma tutaj ferrytowy magnes i membranę pracującą z zawieszeniem zapewniającym jej uzyskanie dużych wychyleń. Użyta jednocalowa kopułka jest dokładnie taka sama jak w większych modelach Neumanna, a jej magnes nie różni się znacząco wielkością od magnesu woofera. Zarówno w przypadku obudowy przetworników, jak i falowodu HF wykorzystano zaawansowaną technikę modelowania mającą na celu uzyskanie maksymalnej efektywności i liniowości przetwarzania przy jak najmniejszych zniekształceniach. Monitor oparto na całkowicie cyfrowej platformie z mikrokontrolerem ARM w roli głównej. Sygnał przetwarzany jest na postać cyfrową już od samego wejścia, gdzie pracuje kodek Cirrus Logic CS42526. Ma on dwukanałowy przetwornik AC i sześciokanałowy CA, co każe przypuszczać, że wykorzystano go również do przetwarzania sygnału na postać analogową przed wysłaniem go do wzmacniaczy mocy. Pracują one w klasie D, oferując maksymalnie 120 i 70 W przy zniekształceniach 10% oraz 90 i 50 W przy zniekształceniach 0,1%. Z uwagi na gabaryty KH80 DSP przeznaczony jest do pracy głównie w bliskim polu. Zatem dość duże znaczenie będzie miał w tym kontekście poziom szumu własnych wzmacniaczy, który słychać w głośnikach. Jest on szacowany na mniej niż 20 dB SPL w odległości 10 cm. Zatem po wykonaniu szybkiego rachunku w pamięci wychodzi nam, że w odległości 1 metra wartość ta będzie oscylować wokół progu słyszalności 0 dB SPL. Sytuacja zmieni się jednak, gdy ustawimy przełącznik Output Level na 114 dB SPL. Determinuje on poziom sygnału kierowanego na wzmacniacze mocy w zależności od poziomu sygnału wyjściowego i ustawienia regulatora Input Gain. Jego użycie ma sens głównie na etapie kalibracji monitorów w ramach złożonego systemu, a on sam wpływa jednocześnie na poziom wzmocnienia. Najlepiej zatem będzie ustawić go na 94 dB, definiując oczekiwany poziom SPL regulatorem Input Gain oraz wartością sygnału z interfejsu audio.
Warto przy okazji wspomnieć, że maksymalny poziom SPL w zakresie od 100 Hz do 6 kHz osiąga wartość 102 dB przy pomiarze jednego zestawu w odległości 1 metra. Dbałość o szczegóły jest w tych monitorach zdecydowanie ponadprzeciętna. Widać to chociażby w mocowaniu gniazd przyłączeniowych czy uszczelnieniu elementów obudowy i elektroniki. Żaden element elektroniczny wyprowadzony dwukońcówkowo nie został pozostawiony bez dodatkowego wzmocnienia, a wszystkie miejsca, gdzie może się wydzielać ciepło, zostały zabezpieczone pastą termiczną. Praktycznie żaden istotny detal nie został pominięty. Nieprzeciętna jest też instrukcja obsługi oraz zakres dostępnych materiałów dodatkowych. Od razu widać, że są to monitory dla tych użytkowników, którzy cenią najwyższą jakość i profesjonalizm, a do tego są gotowi, by za to zapłacić. Monitory są obecnie produkowane w Republice Czeskiej, gdzie pod koniec minionej dekady przeniesiono całą fabrykę z Irlandii. Charakterystyka przetwarzania monitorów z uwzględnieniem 3-decybelowych spadków obejmuje zakres od 53 Hz do 20 kHz i można ją określić jako wyjątkowo wyrównaną. Gdy mowa o częstotliwościach, a zwłaszcza o górnej częstotliwości przenoszenia, warto pamiętać, że konwersja sygnału dokonywana jest tutaj z próbkowaniem 48 kHz, co w sposób naturalny niejako ogranicza zakres częstotliwości. Jednak tym, co wręcz zapiera dech w piersiach, jest spójność dyspersji. Nawet w odchyleniu 45 stopni od osi efektywność przetwarzania do 17 kHz praktycznie się nie zmienia. Nie spotkałem dotąd monitora o tych gabarytach, który zbliżyłby się do KH80 DSP. To samo odnosi się też do propagacji w pionie. Jeśli dokonamy pomiaru w odchyleniu 30 stopni w dół i 30 stopni w górę od osi, to oczywiście pojawią się jakieś zmiany, ale to w dalszym ciągu nie będzie zapadłość rzędu 20 dB, z jaką zwykle mamy do czynienia przy częstotliwości podziału w zestawach dwudrożnych. To jednoznacznie świadczy o najwyższej jakości przetworników falowodu, a także DSP, realizującego tutaj m.in. funkcję zwrotnicy. Tym bardziej, że jednoznacznie widać, iż nachylenie jej filtrów jest bardzo strome, dokładnie 48 dB na oktawę. Takie rzeczy można robić tylko za pomocą złożonych algorytmów, które musi wyliczyć odpowiednio wydajna jednostka. Warto spojrzeć na charakterystykę krokową, gdzie doskonale widać, z jak perfekcyjną spójnością fazową pracują wszystkie trzy źródła sygnału: woofer, tweeter i bass reflex.
Ten ostatni dostrojony jest do częstotliwości 60,5 Hz i ma bardzo interesujące parametry. Jego zniekształcenia, zważywszy na rodzaj źródła dźwięku, częstotliwość oraz gabaryty obudowy, są relatywnie nieduże. Nachylenie w kierunku niższych i wyższych częstotliwości to podręcznikowy przykład tego, jak powinien grać bass reflex, a odpowiedź impulsowa prezentuje się fantastycznie. Co w sumie nie dziwi, zważywszy na gabaryty woofera. Nie ma też absolutnie żadnych rezonansów pasożytniczych, a zniekształcenia powyżej 200 Hz utrzymują się na wyrównanym poziomie. Nie mam też uwag do samego woofera, który gra w sposób bardzo wyrównany, aż do częstotliwości podziału. Membrana nieznacznie dzieli się w paśmie najwyższej efektywności, czyli od 100 do 400 Hz, ale jeśli mogę użyć kolokwialnego zwrotu, to określiłbym to jako pikuś. Driver to również klasa sama dla siebie. Ciągnie go trochę w stronę najwyższych tonów, ale dzieje się to dla pasma powyżej 14 kHz, więc wpływa jedynie na lepszą percepcję przestrzenną. Tym bardziej, że harmoniczne także pozostają pod kontrolą, a jedyne znaczące wahnięcie fazy pojawia się tylko przy częstotliwości podziału. Wszystko, o czym wspomniałem, wskazuje na to, że KH80 DSP można określić jako monitor wzorcowy i znajduje to swoje potwierdzenie także podczas odsłuchu. W niektórych sytuacjach warto skorzystać z filtracji pasmowej redukującej poziom niskiego środka. Jej podstawowym zadaniem jest redukcja słyszalności efektu odbicia dźwięku od biurka lub konsolety, ale równie dobrze można tej korekcji użyć dla nadania monitorom nieznacznie konturowego charakteru. Słucha się ich wówczas bardzo przyjemnie, a one same zdają się robić wrażenie większych niż w rzeczywistości. Ale KH80 DSP mają dla nas jeszcze jedną niespodziankę. Jest nią aplikacja Neumann Control dla iPada, dzięki której możemy automatycznie lub ręcznie wyrównać opóźnienia monitorów w ramach całego systemu, od pojedynczego głośnika do systemu Auro 9.1. Możemy też kalibrować system ręcznie z wykorzystaniem 8 filtrów uniwersalnych i półkowych filtrów góry i dołu pasma, cały czas mając pod ręką narzędzia do regulacji poziomów i opóźnienia w milisekundach bądź ramkach dla formatów 50 lub 60 klatek pod kątem synchronizacji dźwięku z obrazem, tak zwanym lip sync.
Aplikacja jest bezpłatna, a by z niej skorzystać, musimy podłączyć monitory do tej samej sieci, z którą współpracuje nasz iPad. Wszystko to prezentuje się niezwykle profesjonalnie pod każdym względem. Brzmienia, jakości wykonania i funkcjonalności. Niby taki maluszek, ale uzbrojony po zęby i grający jak marzenie. Trzeba zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Monitor jest zasilany bez uziemienia w klasie drugiej. Zatem prawdopodobieństwo pojawienia się pętli mas jest praktycznie równe zeru. Tym bardziej, że cała analogowa ścieżka sygnałowa w monitorach jest w pełni symetryczna. Jedyne stwierdzone przeze mnie wady to nieco nagrzewające się układy zasilania, co wymaga zapewnienia ruchu powietrza za monitorem, brak mechanicznego zatrzasku dla wejścia XLR oraz brak optycznej sygnalizacji pracy portu sieciowego. Cena również nie należy do najniższych, ale zgódźmy się, że ten typ tak ma. KH120 wygląda jak nieco powiększony KH80, choć biorąc pod uwagę ich rynkowy staż, to raczej 80 jest czymś w rodzaju mniejszej, ale też bardziej zaawansowanej wersji 120. Ta ostatnia funkcjonuje na rynku już od dekady i całkiem słusznie cieszy się opinią jednego z najlepszych pięciocalowych monitorów na rynku. Korpus KH120 jest wykonany z odlewu aluminium, czyli podobnie jak w wielu monitorach Genelec i swego czasu także Focal. Idea zastosowania metalu jest tu podobna jak w przypadku tworzywowego KH80DSP. Cienkie i odporne na rezonanse oraz wytrzymałe mechanicznie ścianki, pozwalające uzyskać większy litraż obudowy przy jej mniejszych gabarytach zewnętrznych. Całość waży sporo, a jeśli to ma jeszcze jakieś znaczenie, to jest także obojętna magnetycznie. Może więc stać obok sprzętu z monitorami CRT, które dziś można spotkać wyłącznie w jakimś archaicznym sprzęcie, ale którego istnienia wykluczyć nie można, na przykład w jakichś wozach transmisyjnych sprzed dekad. Za takim wykorzystaniem zarówno KH80DSP, jak i KH120 przemawia chociażby dostępność gwintowanych otworów na tylnym panelu i doskonale udokumentowane tryby różnego typu mocowania. Wszystko zostało skręcone, zmontowane i wygląda tak, jakby miało być silnikiem luksusowego niemieckiego auta. Wiele elementów jest jednak takich samych jak w mniejszym KH80DSP. Na przykład przetwornik wysokich tonów, falowód, konstrukcja bass reflex, tu odpowiednio przeskalowane, Przełącznik poziomu SPL i regulator czułości wejściowej. Monitor jest jednak całkowicie analogowy, choć dostępna jest wersja z cyfrowym wejściem. Ma też złącze wyłącznie w formacie XLR, tym razem z solidnym zatrzaskiem. Zasilany jest w trybie trójprzewodowym, choć ma możliwość odłączenia masy elektrycznej od sygnałowej, no i nie ma portu sieciowego. Jest to rozwiązanie z gatunku klasycznych dwudrożnych systemów analogowych, choć opancerzone jak na wojnę i gotowe do przetrwania każdego kataklizmu. Jak już wspomniałem, KH120 jest monitorem w pełni analogowym, co odnosi się zarówno do filtrów wejściowych, jak i zwrotnicy. Najpierw przyjrzyjmy się charakterystyce wypadkowej z całą filtracją ustawioną w położeniu neutralnym i pod różnymi kątami względem osi 15, 30 i 45 stopni. Widzimy, że propagacja wciąż jest doskonała, choć już nie tak jak w przypadku KH80 DSP. Powód? Monitory są szersze, a falowód większy, choć i tak gra po prostu wybitnie. Zobaczmy, co można zrobić w zakresie korekcji charakterystyki. Przełącznik Treble aktywuje 1-decybelowe podbicie lub 1- albo 2-decybelowe tłumienie. Można zatem rozjaśnić dźwięk w przetłumionych wnętrzach, jak też stonować go, gdy uznamy, że jest zbyt otwarty. Jest również efektywnie działająca funkcja tłumienia niskiego środka na okoliczność odbić od biurka lub konsolety, lub po prostu dla wprowadzenia pewnej konturowości emulującej sprzęt konsumencki. W zakresie basu możemy jedynie stłumić sygnał o 2,5, 5 lub 7 dB. Zasadniczo jest to funkcja umożliwiająca spojenie przetwarzania z subwooferem, ale tu też nic nie stoi na przeszkodzie, by dopasować nią charakter soniczny KH120. O tym, że zwrotnica monitorów jest analogowa, można się przekonać, dokonując odsłuchów lub pomiarów 30 stopni poniżej i 30 stopni powyżej osi. Od razu można też zobaczyć, przy jakiej częstotliwości pracuje zwrotnica, tutaj wstrojona do 2 kHz z udziałem filtrów o nachyleniu 24 dB na oktawę. Przypomnę, że w mniejszych KH80 DSP podział pojawia się niżej, przy 1,8 kHz, a dokonuje się w oparciu o cyfrowe filtry 48 dB na oktawę z korekcją fazy, co jest rzeczą nie do zrobienia w domenie analogowej. A skoro już jesteśmy przy bass refleksie i jego funkcjonowaniu w niewielkich gabarytowo monitorach, małe porównanie. Na monitor dostarczany jest sygnał sinusoidalny przestrajany od C0 do C3.
Do wylotu bas refleksu przystawiony jest mikrofon pomiarowy, odpowiednio zabezpieczony przed podmuchami i nie wprowadzający turbulencji. To, co usłyszymy, to odpowiedź bas refleksu na pobudzenie monitora sinusem, rzecz jasna zmieniająca się w funkcji częstotliwości. Z łatwością można wychwycić częstotliwość rezonansową, nachylenie filtru, a także zniekształcenia wprowadzane przez sam bas refleks. Pamiętajmy, że przy tych gabarytach monitorów te ostatnie, czyli zniekształcenia, są nieuniknione, a przez ich obecność na tle sygnału sinusoidalnego nieco przesadnie wyeksponowane. Niemniej doświadczenie to pozwala zapoznać się z jednym z aspektów pracy monitorów, zanim zaczniemy cokolwiek mówić na temat brzmienia, przejrzystości, basowego tąpnięcia i innych ciekawostek często pojawiających się w recenzjach. Tutaj, proszę Państwa, jest czysta mechanika. Membrana drga, słup powietrza drga i posłuchajmy, co z tego wynika. KH 120, KH 80 DSP. Wysokiej klasy europejski monitor w aluminiowej obudowie z czterocalowym wooferem. Wysokiej klasy europejski monitor w obudowie MDF z 5-calowym wooferem.
Powyższe zostawiam bez komentarza. Oba monitory Neumann prezentują sobą najwyższą możliwą obecnie do uzyskania jakość w zakresie kompaktowych monitorów do zastosowań profesjonalnych. Bardzo dobre wrażenie zrobił na mnie KH 80 DSP, który może uchodzić za monitor odniesienia w tej klasie produktów, czyli o takiej funkcjonalności i gabarytach. KH120 jawi się natomiast jako wysokiej klasy monitor studyjny bliskiego pola, który po uzupełnieniu o bass reflex może stać się naszym podstawowym odsłuchem na długie lata. Dziękuję bardzo. Tomasz Wróblewski, 0db.pl.
Dziękujemy panu Tomaszowi za zbadanie monitorów Neumanna i witamy z powrotem w Aplauzie. Wyciągnięcie wniosków pozostawiamy Wam, natomiast w naszej subiektywnej ocenie, biorąc pod uwagę cenę produktu za sztukę około 2160 zł za KH80 i około 3000 zł za KH120, są to bardzo konkurencyjne monitory studyjne o bardzo dużych możliwościach zastosowania.
Jeśli chcielibyście się dowiedzieć więcej o zaprezentowanych monitorach, to zapraszamy Was na naszą stronę aplausaudio.pl.
Jeśli macie do nas jakieś pytania, to oczywiście możecie je zadawać w komentarzach. Jeśli materiał Wam się spodobał, to stawcie kciuk w górę. Dziękujemy i do zobaczenia w następnych odcinkach.